Radzionków ciągłem cały czas, ile się dało, ile miałem sił, to zawsze, zawsze na mnie liczono i, i zawsze musiałem jakoś tą drużynę ciągnąć, żeby do przodu, żeby to jakieś te wyniki były. No, no. Jest taka satysfakcja, że udało mi się to, to wszystko osiągnąć i z tego jestem bardzo dumny, że akurat tutaj w Radzionkowie tak się to potoczyło. Bo to wszyscy będą pamiętać, to, jak, to nie jest ważne, jak się gra tam gdzieś w Katowicach czy, czy w obojętnie gdzie, ale tutaj w Radzionkowie to, to ludzie będą pamiętać, myślę, że na lata i będą wspominać mile, zawsze moje nazwisko będzie na ustach wszystkich kibiców. No byłem zresztą bardzo długo, że najstarszym zawodnikiem, który zdobył bramkę jako czterdziestolatek. Później wyprzedził mnie no, o dwa miesiące, tak tutaj mówiono, Piotrek Reiss. No ale jest, jakby nie było, to nas dwóch jest najstarszymi graczami, co, co zdobyli te bramki.